Was bardzo serdecznie w kolejnym wideo. Dzisiaj chciałbym poruszyć ważny temat swapu, jaki nastąpił na Crypto.com. Jest to swap z tokenu MCO, czyli dawnego Monaco, bazującego na blockchainie Ethereum, na macierzysty token, a bardziej można nawet powiedzieć coin, bo na ich własnym blockchainie CRO, czyli krypto. Ten dokładnie, który możecie obserwować na CoinPaprika bądź CoinMarketCap. W czołówce na 12 miejscu w tej chwili mamy token CRO. Jest to token CRO, token, który został wygenerowany już ponad rok temu przez Crypto.com jako taki domyślny, natywny token, taki sam, jakim dysponuje powiedzmy Binance, czyli Binance Coin ma swojego coina na swoim blockchainie. Na początku też zaczynali od tokenu na Etherze, z tego co pamiętam. Natomiast Crypto.com zrobiła bardzo podobnie ostatnimi czasy, czyli po prostu najpierw wygenerowało token CRO, stworzyło pod niego całą ekonomię, w white paperze pięknie to opisali i następnie powoli migrowali coraz więcej usług do obsługi w ramach tego tokenu i ostatecznie skończyło się tak wczoraj, że po takim dłuższym maintenance, który był zaplanowany, <clears throat> wprowadzili niejako właśnie wycofanie tokenu MCO, czyli Monaco, i wprowadzenie w pełni funkcjonalności bazującej na tokenie CRO. Czyli tak naprawdę MCO przestaje już być istotne, ważne i potrzebne. Dostaliśmy wczoraj maila od firmy, która mówi o tym, że mamy czas do 2 listopada tego roku do 12 czasu UTC na wykonanie tego swapu. Swap jest banalnie prosty, wystarczy wejść w aplikację Crypto.com na telefonie i po prostu przeklikać się przez tutorial. Można zamienić wszystkie wcześniej używane MCO, czy trzymane na portfelu, czy stakeowane w jakikolwiek sposób, czy zablokowane na karcie, można je przekonwertować na token CRO I od tej pory wszystko działa na CRO. To jest banalnie proste. Kalkulacja jest automatycznie podawana. Wczoraj, kiedy to robiłem na swoim koncie, wychodziło ponad 27 tokenów CRO za jeden token MCO. Wszystko przeszło błyskawicznie, nawet te tokeny, które miałem w ramach programu Earn, czyli tego stakeowania, zarabiania, zostały z MCO przerobione na CRO i nadal się stake'ują i jakby wszystko działa po staremu. Jak zobaczycie sobie na stronie, tutaj się zmieniło oczywiście wycena każdej z kart. Już nie ma MCO, tylko jest wszystko podane w CRO. Ceny są bardzo atrakcyjne, nawet lepsze można powiedzieć niż te, które wcześniej były w tokenie MCO. Także o MCO zapominamy, konwertujemy do CRO i generalnie bazujemy na natywnym tokenie dla Crypto.com, czyli CRO. Wiele pytań od moich znajomych dostaję, co o nim myślę, jak on może się w perspektywie w przyszłości rozwijać, czy tak jak ze względu na to, że Crypto.com rozwija się bardzo dynamicznie i to jest już chyba nawet miliardowy, można powiedzieć, startup kryptowalutowo-płatniczy, taki DeFi'owy, na dobrą sprawę, to czy cena CRO może osiągnąć podobną cenę jak w tej chwili Binance Coin, ponieważ no, ekosystem, <laughs> można by nawet powiedzieć, że jest dużo szerszy w Crypto.com niż w Binance, aczkolwiek Binance tutaj troszkę w innym sektorze działa, ale CRO bardzo mocno mu depcze po piętach aktualnie, to znaczy Crypto.com. Binance teraz z kolei goni Crypto.com, wydając swoją kartę płatniczą. No ale to jest pogoń za prawdopodobnym, w mojej opinii, liderem rynku. Ja spodziewam się, że Crypto.com skoczy na CoinMarketCap znacznie wyżej niż w tej chwili jest. Czy zbliży się ceną do Binance Coina? W najbliższym czasie szczerze wątpię. Oczywiście nie jest to wykluczone. Natomiast jak prześledzicie jakby podaż i całą ekonomię związaną z tokenem CRO, ona w tej chwili jeszcze nie jest tak mocno ograniczona jak Binance Coina. Binance Coin pali duże ilości swoich tokenów, aby zmniejszyć ich podaż na rynek i tym samym no, sugerować wyższą cenę wyceny swojego coina. Crypto.com niewykluczone, że za jakiś czas zrobi podobnie, tym bardziej, że wynika to w dużej mierze z white papera, który zaprezentowali. No będziemy obserwować. Ja w każdym razie płacąc swoją kartą Crypto.com zieloną cały czas dostawałem MCO tokeny, w tej chwili dostaję CRO tokeny, więcej ich dostaję, <laughs> mimo że ekwiwalent dolarowy czy złotówkowy jest ten sam, ale Zdecydowanie kumuluję Crypto.coma tokena CRO. Też Wam polecam. No i jeżeli zamrozicie sobie na 3 miesiące na przykład w ramach Crypto Earn na aplikacji, to możecie zarabiać nawet 18%, mając w przypadku zielonej karty 18% w skali roku. To jest olbrzymie ROI w tym oczywiście tokenie. A oprócz tego zarabiamy cały czas cashbacki też w CRO. Także póki jest tani, delikatnie sugerowałbym, ale nie bierzcie tego oczywiście jako poradę inwestycyjną, dokupić sobie troszeczkę tych CRO, zamrozić je, żeby zamówić sobie którąś z kart, które mamy w ofercie. Tutaj na ich stronie możecie sobie poczytać. No i oczywiście zapraszam do rejestracji z mojego polecenia. Ja bardzo mocno siedzę w tym temacie i cały czas siedzę na zagranicznych różnych grupach. Jeżeli zarejestrujecie się z mojego linku polecającego, który znajdziecie pod tym wideo, to dostaniecie $50 w tokenie CRO. Ja również dostanę za polecenie Was, ale w ramach tej mojej nagrody zobowiązuję się do pełnego wsparcia dla Was, także możecie do mnie pisać, czy przez Facebooka, czy przez YouTube'a, jakkolwiek ze mną skomunikować i ja Wam wszystko powiem i pomogę w różnych ewentualnie problematycznych sprawach z obsługą całego ekosystemu Crypto.com. Także swapujcie, reasumując, czyli zmieńcie swoje tokeny MCO na CRO przed 2 listopada tego roku, bo automatycznie ten swap się nie wykona i zamawiajcie karty i zarabiajcie cashbacki z Crypto.com. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wideo. Pozdrawiam Was, cześć.